Jest, idzie.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w samolocie.
Coś.
Tabletki, jedzenie się spawnuje, butelki z wodą.
Ty to czekaj, nie zabieraj jedzenie, bo ja nie mam.
No ale to sobie możesz przyjść i sobie sam wziąć. Tutaj się wszystko regeneruje, nawet butelki z alkoholem. Mamy nieskończone strzały podpalające. Jeden buduje, drugi ścina. Tak da się budować. O, paliwo mi się skończyło.
No.
Ale na szczęście mam 5 karnistrów przy sobie, to już jeden używam i zostały mi 4.
Nawet źle. Więc muszę zmienić grafikę, bo mam mega, mega ciemno.
Co?
Mega ciemno mam, muszę sobie pozmieniać ustawienia.
Naciśnij sobie Escape, ustawienia, grafika i tam ma korekcja kolorów i tam sobie ustaw teksańska. To będziesz wszystko widział.
Teksańska?
Teksańska i daj sobie światłość w jaskiniach na maksa i ten. I w trakcie nocy, a w dzień sobie daj ją na najmniejszą. Tak jak jest teraz The Forest, to zaraz niedługo będzie kurde Depole. Z tego The Foresta.
Lasu nie ma, wycinałem.
<laughs> No.
Nazwij odcinek wycinka drzew. <laughs>
Trochę szybko się w tej pile paliwo kończy, ale no. No, dobra, pierwsza skóra jaszczurki na moim ciele po tym jak mi wszystkie zdjąłeś.
Jak ja?
Czemu sobie w ogóle wózka chociaż nie zbudujesz? Będziesz szybciej chociaż z tym chodził.
Nie chcę. No w sumie ty, dobry pomysł.
Chłopco dopiero teraz na to wpadł. Jak mu się zaproponowało.
Samemu wpadłem <laughs> na to.
100% legit.
Pomóż mi to zbudować, bo patyków nie mam.
To ja pozbieraj. Ty, bo mamy drzewo w bazie.
<laughs> No to jest etnik.
<laughs> Dobra, jak rozwalę pół muru, to się nie zesraj.
Nie!
<laughs> Teraz jakby je tutaj wyciąć. W stronę góry musi polecieć. Leć w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! Nie zniszczył! Mission complete! Ściąłem drzewo nie niszcząc tego. Płotu. Ja się muszę trochę odsunąć, jak biję ten kopniaka, bo trochę uwaliłem już też płot.
O, idzie do ciebie z siekierą takich. A nie, to nie siekiera. Nie wiem, co to jest.
No chłopie, tutaj masz mnóstwo balaty, tam jeszcze ścinasz. Ty jesteś tuchedem. O, nie dziw się, jak dostaniesz bombę.
Kogo?
Od kanibala.
A gdzie jest?
O, dwóch. Z pałkami. Zazdrościli sikiery kamiennej.
Leci! Tym razem chyba hitnęło płot. Dobra, mamy skończone.
Ty to chociaż przyjdź tutaj i pomóż, nie? No nie, no i musiał uciec.
Kolejny.
Mówiłem chyba, że gramy na hardzie, czy nie?
Nie, dlaczego?
Ole bombę chłop dostał.
Czeka przede mną.
Dobra, chodź, idziemy po ten. Po katanę. Jest coś w tych boksach?
Chodzimy?
Nie ma nic. No. Tuchet.
Odchodzisz. Alkohol tam jest. Ja chętnie wezmę. Czekaj, czekaj. Czekaj chwilę, muszę sobie podmienić rzeczy.
O kurde, weź sobie podnieść tą kartkę. Chodź tu, Wezif. Kojarzysz ten rysunek?
Ale pięknie. <laughs>
Z pewną osobą?
Kojarzę.
O nazwie Wezif? Picie, picie, picie.
Chodź. Popatrz. Nasz ukochany przyjaciel. Teraz będą nas atakować. Gdzie ty żeś go tu prosił?
O ja. O fuck.
High Grant. Co z wyrolu?
Pali się.
Chciałbyś tutaj wejść? Nie ma.
Iść do ciebie?
Popatrz flara. Nie, weź nie wychodź stamtąd, czekaj.
Czekaj.
No musiał, kurde, marnuje strzały po to, żeby go nie trafiać.
Trafiłem go.
O, ale on odstrzeli tą strzałę. Dobra, mała gra chyba na mnie. Nie, chłop patrzy w ściany i ją bije.
Iść do ciebie?
Czekaj, bo on tam ciebie tankuje przez tą ścianę. Sypnął.
Co?
A dobra, bo tutaj chyba na górę powinniśmy iść.
Masz coś do jedzenia?
Może mam. Mam może trochę mięsa, ale musisz ognisko stawić, tak to. O! O nie! Dobra, zrób sobie z nich ten jedzenie, a ja... Tego miejsca to ja tutaj nie kojarzę, że było. Więcej paliwa, więcej lin. I to można wysadzić. Tak? Można to wysadzić? Nie.
Poczekasz, bo ja sobie tu jedzenie robię.
Ty my to... Albo oni zmienili jaskinię, albo weszliśmy do całkiem złej, innej jaskini, ale nie. Czekaj. A, bo my chyba poszliśmy nie w tą stronę. Co powinniśmy.
Poczekasz może?
Czekaj, skoczę zobaczyć. Bo my chyba w złą stronę. A, czekaj, bo tu jeszcze trzeba niżej zejść. Albo nie. Czekaj.
Masz może jeszcze jedną kość? To bym sobie zrobił pancerz?
Nie mam.
Siema, z tej strony Wolter. W ostatnim moim filmie pojawiło się
Dobra, mam to w dupie. Wchodzisz do jaskini.
świeczkę. Niestety problem jest tutaj taki, że no trzeba... No to już widzieliśmy takie zdjęcie. Problem jest taki, że trzeba... No nie, no ja nie chcę tego. Trzeba się niestety rozprawić z mutantem, który będzie tutaj gdzieś za niedługo mniej więcej. A tutaj sobie cały czas idziemy prosto i tutaj jest zejście w lewo, my sobie idziemy dalej prosto. Przechodzimy sobie tutaj, proszę, przez taką wodę i sobie idziemy dalej prosto, śmiało, przez jaskinię.
No i on walczył z mutantem.
Idziemy, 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 idziemy. Tu są zęby jakieś. Cały czas sobie idziemy prosto tutaj przez tą jaskinię.
Ty czekaj, chłop.
Tutaj będzie mutant. O proszę, mi się...
Ty, my chyba jakoś źle trochę poszliśmy. Uważaj, bo tu jest gdzieś... Tu są kanibale. O! Jest, idzie.
Ła.
Uciekaj stamtąd! Wyskakuj! Nie stoi się w jednym miejscu 5 minut, aż do ciebie podejdzie. Widzisz, że idzie... O! Dobra, leży. No, teraz jesteśmy na dobrej drodze.
No ziomek.
Jeszcze potrzebuję 3 pancerzy i będę miał full pancerz. Teraz idzie się tutaj w prawo. To już akurat pamiętam. I tu. No i już dochodzimy. I tam jak jest to światło, tam już jest katana. I przy okazji dużo jedzenia. No jesteśmy w tym oto miejscu. Mamy to. Katana siedzi, bam.
Ja hajs zabieram.
Pa, teraz można już wywalić jedną tą sikierę, tą podstawową i pa, co się ma teraz. Widzisz to? Widzisz, co trzymam?
To zwykłą siekierą tą wywalić?
No. Ona ci jest już niepotrzebna. Pakuj wszystko, co wlezie. O, paliwo jeszcze jest. No i można się teraz zwracać. Teraz trzeba tylko stąd wyjść jeszcze. I musimy iść teraz jeszcze po akwalungę i będzie git.
Pewno najciekawszą rzeczą z tych odcinków są jaskinie chyba, nie?
Co?
Najciekawszą rzeczą są jaskinie w odcinkach.
To jest akurat prawda w sumie. Bo w jaskiniach się zazwyczaj najwięcej dzieje.
Bo budowanie to tam takie nudne trochę jakby.
Dobra, można przetestować pierwszy raz katanę. Ty bierzesz go, a ja biorę go. Normalne obrażenia w końcu. I prędkość. Tu prawdopodobnie leży jeden pilot z naszego samolotu. Przynajmniej tak wygląda.
Co ono mu zrobiło? <laughs> Kawałki szkła jakieś powbijane ma.
Chodź tu. O, kolejna znajdźka.
O. Kolejny rysunek.
Chłopca próbuje się przez to przerąbać.
No i git, chodź.
Dobra, już jestem, miałem lekki problem, bo mama coś chciała. O, latarkę będziemy mieć. Patrz, to jest latarka.
O, no i zarąbić.
Batony.
Jeszcze jedzenie tu jest.
I flary.
Larw.
Tutaj jest jeszcze, jak dobrze nie... Ja myślałem, że tutaj była znajdźka, jak dobrze pamiętam, ale jednak się pomyliłem. Alkohol. Schodzimy na dół. Dobra, to jest jedna chyba z najłatwiejszych jaskiń, jaką pamiętam, bo ja ją przechodziłem nawet nie raz. I ty chyba też nawet nie raz przechodziliśmy tą jaskinię. Bo w sumie zaczynaliśmy grać, to w sumie zawsze chodziliśmy pierwsze po akwalunga.
Może, nie wiem.
Chodź, tu już mam akwalunga. S. Wiesz, jak go założyć? Klikasz sobie tab. Znaczy w sumie nie wiem, jak u ciebie jest, ale tam musisz sobie otworzyć to menu z tymi rzeczami, nie? Plecak.
No.
No i tam na plecaku masz taki aparat oddechowy. Klikasz lewy.
O, no. I co teraz?
Skakujesz i idziemy.
Mogę oddychać?
No. Cześć.
<laughs> Siema. Ale ten tlen i tak spada.
No spada, ale na pewno wolniej niż normalnie. Bo jakbyś go nie wziął, to byś tutaj nie dał rady przepłynąć. Uważaj, bo tutaj są te dzieci.
Jak? Oła.
No, to jest butla. Weź sobie użyj od razu jedną butlę i...
Bo ja chyba drugi albo trzeci.
O! Musisz otworzyć wrota.
Jak?
Kamienie musisz kłaść. Tutaj masz kamienie. Weź kamienie stąd. Tu masz kamienie jeszcze. Ale nie, tu!
Gdzie są?
Tu! Ślepy jesteś?
Ja zamarzam.
Szybko, bo tutaj na górze jest ten. Ognisko gdzieś. A nie, tutaj jest. To jest ognisko, tu, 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 tu. Tu gdzieś jest, o. Jeszcze benzynę mamy do tego.
Znajdź.
O, tu jest jeszcze jedna siekierka.
Gdzie?
Tu gdzieś jest jeszcze jedna siekiera, jak dobrze pamiętam. Tu jest na 100%, tu. Tutaj leżała. O, oto jest zdjęcie pajączka, jak wygląda.
Ładno. O, tu jest siekiera.
Where logic? Karnister na ognisku.
Ta zardzewiała siekiera jest dobra, czy nie?
Nie wiem, zależy jaką wolisz.
Tak, wolę katanę, nie? O, znajdźka kolejna. Dynamit. Dobra, gdzie jedziemy?
Akwalunga zakłada i wskakujemy.
Ja ciągle mam założonego.
Później od razu nie zapalaj ogniska, bo tam jak się wejdzie wyżej, to tam jest ognisko. Na samą górę wchodzimy szybko. Powoli będziesz zamarzał, a na górze już od razu ognisko czeka. Trzeba szybko wejść i je zapalić.
Zapalaj.
Nawet batonik na ciebie tutaj czeka. Tutaj już nic nie ma, więc możemy wracać do bazy.
Pióra se z nich zbie. Jelonek!
Niszczyć. Weź też zniszcz to.
Okej.
No ty to możesz niszczyć, ja nie mogę.
No.
Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.
No, siema, siema.